Jest to święto ośrodka, tradycyjne święto ośrodka. Każdego roku obchodzimy taki dzień w, w okolicach Dnia Dziecka również. Jest to podsumowanie takiej półrocznej pracy uczniów, nauczycieli, pracowników nad projektem. Ten projekt w tym roku jest zatytułowany Dookoła świata. Jest to projekt realizowany na wszystkich przedmiotach, na wszystkich zajęciach edukacyjnych, po zajęciach edukacyjnych również. Wiele się działo przez te pół roku. Zresztą tutaj efekty będą pokazane. Uczyły się geografii, języka, języka, uczyły się sztuki, plastyki, uczyły się muzyki, etnografii, w zasadzie wielu, wielu jeszcze innych nauk.
Zawsze wspieramy takiego rodzaju inicjatywy. Święto ośrodka, to jak święto miasta. Zawsze chcemy uczestniczyć, chcemy wspierać, ale też okazja do zaprezentowania się działalności. Wiemy, że tu także jest zdolna młodzież, która dzisiaj będzie występowała, będzie pokazywała swoje talenty. Cieszymy się, że tu jesteśmy i zawsze jako starostwo włączamy się i mocno ich wspieramy.
Dzisiaj każda, każda klasa przygotowała właściwie, będzie omawiała podstawowe jakieś cechy kontynentu. Tak jak tutaj widać na tych dekoracjach są przygotowane nie tylko, nie tylko dekoracje charakterystyczne dla, danych, dla danego kontynentu, ale również są prace przygotowane przez uczniów i nauczycieli. Tutaj widzimy na przykład kamienie, ale te kamienie są zrobione przez uczniów ze styropianu, pomalowane. To była długa i ciężka praca. Nagrodą będzie później festyn na terenie ośrodka. Będą tam, będzie tam poczęstunek, będą hamburgery amerykańskie zresztą z kontynentu odpowiedniego, będą, będzie popcorn, będzie wata cukrowa i wiele, wiele innych atrakcji. Ci bardzo lubią pokazywać swoje talenty, lubią się prezentować, zresztą będziemy tego świadkiem za chwilę.
Starostwo już od wielu lat wspiera swoje jednostki, przyznając specjalne granty, między innymi właśnie granty przyznajemy specjalnym ośrodkom, które są jakby w naszych zasobach. Mówimy tu o Piławie, mówimy o Dzierżoniowie. Cieszymy się, bo uważamy, że pieniądze przekazywane właśnie na taką działalność są bardzo dobrze wydanymi pieniędzmi.
W specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Dzierżoniowie panuje bardzo rodzinna atmosfera, więc wszystkie przedsięwzięcia, które czynimy, są ro- robione wspólnie. Są to i dzieci młodsze, i starsze, i ze szkoły zawodowej, ze szkoły podstawowej, więc takich imprez jest dużo. Ale najważniejszym, takim tradycyjnym właśnie to są, to jest święto ośrodka, to jest święto ośrodka oraz e, jasełka bożonarodzeniowe. Ale jest jeszcze mnóstwo innych. Są wspólne dog treningi, wychodzimy na pieczenie kiełbasek w góry. Zresztą w tym projekcie również było, było to na przykład podchody w lesie, gdzie były stacje odpowiednie, a dzieci poznawały, róż, odgadywały różne zagadki związane właśnie z, ze światem, z kontynentami.
Postęp jest naprawdę bardzo duży. Dzieci tak naprawdę z każdej imprezy na każdą kolejną robią świetne postępy. Widać tu mocną pracę całej kadry wychowawców, pedagogów, za co bardzo dziękujemy. Staramy się stwarzać takie warunki, żeby dzieci dobrze się czuły, a jak one dobrze się czują, ich postępy w rozwoju są zdecydowanie lepsze.